Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Państwo wybaczą. Państwo wybaczą, że w swej zuchwałości mamy czelność mieć dość dzwonów herbertszczyzny, ostrych miłoszowych tonów, nieustannie każących nam mieć się na moralnej baczności. I rzeczywiście trudno dzisiaj o pion, gdzie na świeczniku widać świecę, a trudno o płomień. I wszystko dzieje się w oparciu o zasadę równej wymiany. Państwo wybaczą, że mamy czelność mieć dwie sprawne nogi i jeszcze chcieć wskoczyć na kolejne dwie pary. Usiąść w siodle, chwycić za lejce, wyjąć szablę i ruszyć naprzeciw słońcu. Pokora objawia się w tym, że to nie dzwon przypomina nam o naszych grzechach, że pomimo bólu tyłka jeździec dalej prze naprzód, że szablę wyjmuje tylko w ostateczności. Słońce nam nie blaknie, a konia zostawcie w spokoju. Czytał Bogdan Dmowski.